Kilkanaście lat temu, kiedy w kotłowni pod mieszkaniem zadźwięczał licznik, kręcił bardzo mocno, wybiegliśmy do chlewni i okazało się, że to był pożar. To myślałam tylko o jednym, czy straż pożarna dojedzie na czas. Miałam to szczęście, że woda zalała wszystko i rury popękały plastikowe i pożar po prostu zgasił się sam. Natomiast cały czas myślimy, czy straż dojedzie na miejsce. W tej chwili w gminie Janów z powodu słabego budżetu brakuje nam jeszcze oprócz tych pieniędzy, które otrzymaliśmy, brakuje nam sporo do tego, żeby kupić ten samochód. I tutaj mieszkańcy wyszli z taką inicjatywą, że po prostu dołożymy, jako rolnicy, jako mieszkańcy dołożymy brakującą kwotę. Nigdy nie lubię się chwalić, jeżeli pomagam ludziom, to tylko w ukryciu, tak żeby nikt nie wiedział, ale ktoś musi to zainicjować. Więc dzisiaj chciałam prosić pana wójta gminy Janów, chciałam na ręce pana wójta przekazać symbolicznie całą moją dietę, 2160. I myślę, że jest to dobra inicjatywa dla następnych osób, tak jak mówię, nie chodzi o wybory, nie chodzi o kamery, tylko ktoś musi to zainicjować i obiecuję, że zbierzemy potrzebną kwotę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, dziękuję bardzo Pani staroście. Myślę, że inicjatywa, którą tutaj Pani starosta zaczęła, będzie też dalej się rozwijać i myślę, że potrzebne środki zbierzemy. Dziękuję bardzo.